Dzisiaj chciałem wytłumaczyć, jak się wymawia to słowo tutaj. I to słowo to jest tylko jeden przykład czegoś dużo większego i ważniejszego. I to jest, jak się wymawia literę I po angielsku. To znaczy, że po angielsku litera I to się mówi I. I przeważnie jak Polacy wymawiają słowo tak jak to, to mówią coś takiego jak I. Ale jak macie takie słowo, to nigdy się nie mówi i, bo ta litera nie jest i. I powiem tak, że większość czasu nigdy się ją nie wymawia w taki sposób, że to, tą literę, tak jak w tym przypadku, się wymawia i. To w takim razie to słowo się wymawia fit. Fit. I nie feet. Ok? Wiem, że dla Polaków to może, może się wydaje, że to się mówi feet, ale nie. Feet to są stopy. To jest feet i to jest fit. Fit. Jak mieszkałem we Wrocławiu, to z moją byłą dziewczyną to tak połowę czasu rozmawialiśmy po polsku, a połowę po angielsku i ona zawsze mówiła, że uh, I go to the gym because I want to be feet. Albo też mówiła I am feet. I ja tak, co? Czy to jest tak jak transgender, tylko z stopami? Zamiast zmieniać płeć, to co? Ona, ona się zmieniła w stopy? Jak ktoś mówi coś takiego tak jak I am feet albo I want to be feet, to, to ja tak myślę, że co? Oni tak, a, mam dość bycia człowiekiem, to teraz chcę być stopami. Co? Co to w ogóle znaczy? To pamiętajcie, że jak chcecie mówić słowo fit, to musicie to wymówić tak i, fit i nie feet, bo feet to są stopy, ok? I pamiętajcie, że tą literę nigdy się nie wymawia i. To jest i, tak jak fit. Nie bądźcie stopami, nie bądźcie transgender tylko dla stóp, bo to jest dziwna sytuacja. Ja nie wiem, o czym w ogóle gadacie, ok? To przestańcie tak mówić. To napiszcie w komentarzach, co myślicie o dzisiejszym odcinku. Dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i do następnego razu. Cześć!